Lech Wałęsa straszy, że 4 czerwca nie pojawi się na rocznicowych uroczystościach, jeśli rząd nie zadba o większą ochronę jego praw. Straszą również związkowcy, ale straszą oni tym, że pojawią się tego dnia i będą protestować przeciwko gospodarczej polityce rządu. Co na to Donald Tusk? Donald Tusk również straszy, ale tym, że te obchody w ogóle się nie odbędą. To dosyć dziwny, może nowy polski sposób na obchodzenie dwudziestolecia odzyskanej wolności. Rozumiem jednak frustrację związkowców, a szczególnie stoczniowców. Przecież to oni jako pierwsi zaczęli burzyć mur berliński, jednak to oni najwięcej na tym przegrali. Dziś być może jedyną pamiątką, o której będą pamiętać Europejczycy i która pochodzi ze Stoczni Gdańskiej, są maszty, które znajdują się przed gmachem Parlamentu Europejskiego w Strasburgu. To o wiele za mało. Doskonale wiedzą o tym związkowi liderzy i oni chcą to wykorzystać, a szczególnie wykorzystać okres kryzysu, który jest dla nich tak naprawdę okresem koniunktury. Zamiast porozumiewać się z rządem i pracodawcami, wolą protestować, wolą na ulicach pokazywać swoją siłę. Więc jeśli nie będą mogli zrobić tego 4 czerwca, zrobią to przy innej okazji, być może przy kolejnej ważnej dla Polaków rocznicy.